Halo? Tu mikrofony sprawozdawcze Polskiego Radia. Włączyliśmy się na dziesięć minut przed końcem zawodów meczu piłkarskiego Wisła Kraków, a Legia Warszawa. Przed przerwą Wisła dosyć często gościła pod bramką Legii, miała więcej inicjatywy i miała nieznaczną, lecz zasłużoną przewagę. Mordarski podchodzi do piłki. Buch! Lekki, lekki strzał, piękny, techniczny, cztery do dwóch na korzyść Wisły Krakowskiej. Mniej więcej taki wynik by odpowiadał przebiegowi gry, bo jednak mm, drużyna Wisły jest bezsprzecznie lepszą, ma tyły znacznie lepsze, no i oczywiście atak, gdzie tam drybluje gracz Artur i Gergel, bezsprzecznie najlepsi gracze w Wiśle Krakowskiej.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku krakowskie Tempo zorganizowało konkurs, w ramach którego można było podzielić się swoimi wspomnieniami o krakowskiej Wiśle. Wiele lat później, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dwóch śmiałków zebrało te wspomnienia, dzięki czemu otrzymaliśmy tę właśnie książkę. Wiślacy już przyszli to książka z jednej strony historyczna, z drugiej nie do końca, bo oparta jest na dość specyficznym źródle, jakim są wspomnienia, a wiadomo, jak to jest ze wspomnieniami. W każdym bądź razie ta książka jest o rzeczy, o wartości najważniejszej w sporcie, o emocjach, jakie wywołuje klub wśród kibiców. Panie Kazimierzu, jest Pan legendą Wisły. Chciałem zapytać o najpiękniejsze wspomnienie związane z Wisłą. Wiem, że będzie trudno o jedno, ale, ale chciałbym, żeby Pan wybrał może najważniejsze.
No na pewno, na pewno pierwsze to jest to, że przyszedłem do Wisły. To jest dla mnie wielki sukces, że tyle lat w Wiśle. A po raz drugi, że zdobyłem Mistrzostwo Polski z Wisłą. Grałem w reprezentacji Polski, zdobywałem medale przez to, że grałem w Wiśle Kraków. Łatwiej było wejść do drużyny, bo dużo było chętnych. Przykładam, że błonia były cały czas zajęte przez szkoły i gra w piłkę, a teraz nie widzimy, żeby ktoś grał w piłkę na błonia, klasy ze szkoły przychodziły i grały. I tu jest problem, bo coraz mniej tych dzieci woli siedzieć za komputerem.
Czym Wisła jest dla Pana dzisiaj?
No to jest, może można powiedzieć, że to jest domem moim. No, ja tu cały czas przebywam w klubie, czy treningi, czy poza treningami przyjeżdżam, jak mamy wolne, to też przyjeżdżam do klubu, co się dzieje. Cały czas żyję tym i nie wyobrażam sobie, żeby bez Wisły
Druga rodzina.
druga rodzina, bo to jest druga rodzina moja, bo wiadomo, rodzina w domu, a tutaj przyjeżdżam i bardzo chętnie tutaj Oglądam stadion, bo to stadiony się zmieniają. Pamiętam jeszcze ten pierwszy stadion i to tak człowiek wspomina, przez całe życie będzie wspominał, jak to wszystko pracowało, żeby to dojść do takiego stadionu, do wyników takie jak później Wisła osiągała.
Panowie, chciałem was zapytać na początek, dlaczego Wiślacy już przyszli? Jak to się stało, że dos- mając dostęp do tych materiałów, które mieliście, uznaliście, że takie wspomnienia z jednej strony przekazane w całości tak, jak je znaleźliście, a z drugiej strony troszeczkę mimo wszystko zredagowane, żeby je dostosować do dzisiejszych czasów, że postanowiliście właśnie wydać to w takiej formie, w jakiej ta książka wyszła.
Sama idea powstała na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie poproszono nas w klubie, żebyśmy pomogli troszeczkę przy zaplanowaniu obchodów jubileuszu stupiętnastolecia Wisły. Zaproponowaliśmy klubowi, że no bardzo dobrym elementem byłoby wydanie jakiegoś wydawnictwa. Główny winowajca tego, że e, książka Wiślacy już przyszli się ukazała, stoi tutaj koło mnie, bo pomysłów było kilka, ale ten, ten jeden główny padł.
Tak, no mogę wziąć winę na siebie, w porządku, e, przyznaję się, ale tak naprawdę myślę, że każdy, kto gdzieś miał do czynienia z tymi materiałami, miał też poczucie, że to są na tyle ciekawe i cenne rzeczy, że warto to e, udostępnić i jeżeli pomysł jakiś czas dojrzewał, ja bym powiedział, że to jest kilkanaście lat, odkąd tam, nie wiem, pierwszy raz na przykład zobaczyliśmy pamiętniki Jurowicza, czy, czy te wspomnienia Wilczyńskiego.
Przyznaj się.
No i gdzieś ten pomysł właśnie dojrzewał, gdzie w końcu e, początek tego roku to była okazja, żeby zebrać to w całość i stwierdzić, że tak, że, że taki pomysł warto zrealizować.
Jedna część książki to są te wspomnienia, które zostały nadesłane na ten konkurs w latach sześćdziesiątych krakowskiego Tempa. Natomiast druga część książki to są wasze rozmowy z ludźmi współczesnymi, z ludźmi, którzy tworzą tę nowoczesną historię Wisły. Jaki był klucz doboru tych rozmówców? Dlaczego zdecydowaliście, że te konkretne osoby należy umieścić w książce?
Stwierdziliśmy przede wszystkim, że te wspomnienia, które były nadesłane na konkurs, no to doprowadzają narrację od początków Wisły do no mniej więcej tych lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Uznaliśmy, że warto, że mamy tę okazję, żeby dopełnić tę opowieść, doprowadzić ją do czasów współczesnych. I myślę, że takim no, najważniejszym kryterium dla nas było to, żeby to było odpowiednio wyważone, żeby żaden okres z historii klubu nie był zaniedbany albo w drugą stronę nadreprezentowany w tej książce. Więc tak staraliśmy się, żeby, no oczywiście pewne elementy mogą się pokrywać, ale żeby ta narracja mniej więcej była Tak liniowo, że, że jak jeden piłkarz kończył karierę, to potem opowieść o dziejach klubu przejmuje ktoś, kto jeszcze miał okazję z nim chwilę pograć albo przyszedł chwilę, chwilę później do klubu. Nie było naszym kryterium to, żeby to były największe gwiazdy. Oczywiście są legendy Wisły jak Kazimierz Kmiecik, Arkadiusz Głowacki czy Kuba Błaszczykowski, ale są również w książce wspomnienia osób, które no nie były piłkarzami z tych pierwszych stron gazet czy, czy, czy z nagłówków. Jest też, są też wspomnienia osób, które nie zadebiutowały w pierwszym składzie, ale też miały coś ciekawego, szczerego, autentycznego do powiedzenia o, o historii Wisły.
Musimy pamiętać o tym, że to były inne czasy. Zawodnicy nie przechodzili sobie tak z klubu do klubu, nawet jeśli im się kontrakty kończyły. Ja byłem młodym chłopakiem, gdzieś tam ktoś dostrzegł mnie tutaj w Wiśle i doszło do rozmów. Ja bardzo chciałem przyjść do Krakowa, do szkoły. Wybór szkoły polegał na tym, że ja patrzyłem w program tej szkoły i, i, i czy tam jest współpraca z Wisłą Kraków. I akurat tym się kierowałem. Natomiast no, na drodze stanęły, że tak powiem, formalności natury takiej finansowej, bo Gościbia Sułkowice to też był mały klub i kiedy dowiedzieli się o tym, że ja chcę przejść do Wisły, to, to chcieli tam coś w zamian otrzymać i, i, i to wszystko się wydłużało przez to. Moim marzeniem była gra w Wiśle od najmłodszych lat, nawet kiedy jeszcze zanim doszło do tych rozmów z Gościbią, to, to dużo wcześniej ja oglądałem mecze Wisły i, i to był, że tak powiem, klub, o którym marzyłem i było wiele, wiele wspaniałych momentów tutaj w Krakowie, ale no wydaje mi się, że jednak to, co o czymś tam kiedyś marzyłem, że to Mistrzostwo Polski zdobyte z Wisłą i, i gra w europejskich pucharach, to, to, to chyba e, to, co mi się udało najlepiej spełnić. Natomiast poszczególne mecze, wiadomo, no, e, było, było ich też sporo, tak jak ten mecz z Saragossą, czy później w roli szkoleniowca na ławce z Twente, tutaj gdy graliśmy i, i ten awans w okolicznościach, które naprawdę no, były niesamowite, to, to wszystko gdzieś tam te wspomnienia myślę, że do końca życia pozostaną ze mną.
Będąc młodym chłopcem, budowaliśmy z tatem dom i często jak przychodziły te weekendy, to było kiedyś Studio S trzynaście i jak były relacje ze stadionu Wisły Kraków, to zawsze gdzieś tak człowiek był bliżej temu klubowi i gdy pojawiła się ta oferta Wisły Kraków, przyszedłem tutaj jako, można powiedzieć, chłopak z trzeciej ligi z małego Jarosławia do takiego klubu jak Wisła Kraków, to ten klub, mimo tego, w jakiej był sytuacji, że był drugi, drugi poziom rozrywkowy i jeżeli chodzi o organizację klubu, naprawdę dużo pozostawało do życzenia. Jeżeli chodzi o finanse, to można powiedzieć, było bardzo słabo. A mimo wszystko człowiek się tak zauroczył tym klubem, tą historią tego klubu, że, że coś w sercu było naprawdę mocniej pikało.
Mecz z Barceloną trzy do czterech przywołuje w pamięci?
Powiem tak, to była Barcelona. Tam byli najlepsi piłkarze świata. Tam był Rivaldo i Patrick Kluivert, uważani za najlepszą dwójkę, najlepszy duet napastników na świecie wtedy. Więc rywalizacja z takimi zawodnikami, tak jak było się kiedyś małym chłopcem i wymieniały się różne nazwiska, tak wtedy w tamtym czasie to każdy by chciał rywalizować z takimi piłkarzami. Ja miałem tą przyjemność, jeszcze do dzisiaj, bo moi, moi synowie też gdzieś kopią piłkę, jak oglądamy ten mecz, bo lubimy sobie nieraz go tak włączyć. I pokazuje, jaki to był nasz świetny mecz, bo to pod względem meczu dla kibiców to było naprawdę świetne widowisko. Mieliśmy różne fazy w tym meczu. Wiadomo, akcje, które kreowaliśmy na tle tego bardzo mocnego rywala, no to były fantastyczne. Od początku, od otwarcia akcji po finalizację. Ale wiadomo, zmierzyliśmy się z jednymi z najlepszymi na świecie, z jednymi z najlepszych na świecie, więc te bezpośrednie pojedynki, no niekiedy, niekiedy, tak jak wspomniałem w tych moich wspominkach, nie były po mojej myśli. I akuratnie dwa pojedynki w tym meczu przegrałem i przy tych bramkach to były kluczowe akuratnie sytuacje i one kosztowały nas utratę bramki, ale ja zawsze sobie to tak w głowie, yy, można powiedzieć, przerzucałem, że ci sami zawodnicy co, co weekend oni wygrywali po cztery, po pięć, po sześć i można powiedzieć, że naprawdę kołowrotki robili z tych obrońców, co tam się oglądało tą Ligę Hiszpańską, czy nawet europejskie puchary w następnych rundach, bo to byli naprawdę świetni piłkarze. I rywalizacja z tymi piłkarzami to było coś. I dzisiaj, dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem spełniony, bo grałem przeciwko najlepszym piłkarzom na świecie. Pokazało to też, jaka, można powiedzieć, jest droga daleka do, do tego top, top levelu, ale co by nie mówiąc, jako drużyna stworzyliśmy świetne widowisko i to dla kibiców to była fantastyczna sprawa.
Czy nie byliście jak to Deutiko, z którego wysiedliście przed meczem?
Tak, tak. Tej różnicy nie było widać. <laughs> Wiadomo, Barcelona jest Barceloną, to było święto nie tylko nas jako zawodników, to było święto kibiców, to było coś fantastycznego, ale przychodząc do Wisły, jak zażartowałem sobie może w szatni raz po raz o tym mistrzostwie, później jak to powiedziałem te, w tym wywiadzie do Złotej Rybki, że chciałbym zdobyć Mistrzostwo Polski z Wisłą, troszeczkę się podśmiewano z tego, ale jak sobie człowiek daje te cele takie Te wydają się, że bardzo dalekie, ale życie pokazało, że tak naprawdę niewiele lat trzeba było, żeby ci sami zawodnicy, którzy robili awans do najwyższej ligi, po kilku latach cieszyli się z tytułu i to dla Wisły po bardzo wielu, wielu latach, prawda? Więc dla nas to było naprawdę ogromne, ogromne wyróżnienie, osiągnięcie i przede wszystkim jak dzisiaj pamiętam tych kibiców, jak to wbiegli na boisko, później ta euforia w ogóle na mieście, to tak jak się to przeżywało, to to mistrzostwo trwało kilka dobrych miesięcy, to nie było tak, że to, było, to był jeden wieczór, jeden mecz i tylko feta. Po prostu tym mistrzostwem się żyło i mi się wydaje, że o tym mistrzostwie dzisiaj się bardzo często wspomina, bo to było takie bardzo długo wyczekiwane, w bardzo trudnych czasach i później dzięki erze Bogusława Cupiała mieliśmy szansę wejść na te, można powiedzieć, szczyty piłkarskiej, piłkarskie tutaj w naszej lidze i, i ten sezon właśnie, w którym zdobyliśmy ten pierwszy tytuł Mistrza Polski, to wręcz zdeklasowaliśmy rywali na boisku.